Także widzicie Państwo, tego się nikt nie spodziewał, ale precz z lichwą. I ten Ferratum Bank też, proszę Państwa, obce ciało z Malty. Czy to będzie, proszę Państwa, jakaś mniejsza pożyczka, chwilówka, czy, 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 czy większa pożyczka, czy kredyt z Ferratum Bank, no to to jest jednak obce ciało. One, te babki, są podekscytowane, są nerwowe, są też niemiłe, niesympatyczne. I nawet gdyby ktoś, taka ciotka Klotka, chciała spłacić, proszę Państwa, tę pożyczkę, to one mówią, och, to nie jest pani, to nie jest pani, to jest kto inny. Albo mówią tak, a to jest pani, a to nie jest pan, to jest pani, a to nie jest pan. No to gdyby ciotka Klotka chciała e, spłacić, to by dobrze zrobiła chyba temu bankowi, czemu on taki głupi. A na dodatek okazało się, że to była ta osoba, która wcześniej dzwoniła, że to była ta sama osoba, która tutaj tę pożyczkę wzięła w Ferratum Bank. Ale ponieważ Ferratum Bank sam nie chciał, żeby dana osoba tę pożyczkę spłaciła, to niech się teraz pocałują w D. Tak, proszę Państwa. No i tych pożyczek oni tam mają, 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 mają. Tak. No i te lichwiarskie pożyczki tutaj występują pod numerem siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięćset osiem. Informujemy, że rozpoczęliśmy działania na etapie formalnym. W przypadku pytań proszę się do nas zgłosić. O, czyli Ferratum Bank też ma swoją kancelarię. W związku z dotychczasowym brakiem uregulowania sprawy przekazamy, przekażemy sprawę do naszej kancelarii. W związku z brakiem uregulowania sprawy przekazaliśmy do kancelarii, do naszej kancelarii. Nasza kancelaria, Ferratum Bank. Jaka nerwówka w tym Ferratum Bank. Jak oni się trzęsą, jak oni by tych pieniędzy tyle na lichwę, na lichwę. Ferratum Bank na lichwę, Ferratum Bank na lichwę. Oj, oj, oj. siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem to jest taki numer, wiesz, es em esu, który trzeba tu sobie zapamiętać, bo różne, wiesz, są takie es em esy też tutaj Dawidka nabierały, jak nie na es em esy płatne, to na inne kosztowności. I ludzie wysyłają, wiesz, że nagrodę wygrasz, że to, że tamto. Dużo pieniędzy wypłaci-, wypłacili się. No Dawidek na sześćset złotych mi to wypłacił. Plus ja to spłacam. Ale wiecie Państwo, no trzeba się wziąć za te es em esy. Oszusty styczne, złodziejskie, cwaniackie. Najwyższy czas. Także najwyższy czas, proszę Państwa, najwyższy czas. Także najwyższy czas. Najwyższy czas.
Najwyższy czas.